Dzień dobry, nazywam się Dariusz Pietrusiński, pracuję w dziale akcesoriów ogrodniczych w firmie Agrosimex. Dziś chciałbym Państwu zaprezentować kilka profesjonalnych sekatorów marki Lowe. Zapraszam. W naszej ofercie znajdą Państwo sekatory jednoręczne i dwuręczne nożyce z różnymi ostrzami. Bez problemu można zatem dobrać sprzęt dostosowany do własnych potrzeb. Model sekatora należy dobrać do rodzaju pracy i uprawy. Doradcy Agrosimex zawsze służą radą w tej kwestii. Zaczniemy od modeli numer 6 i 8. To małe jednoręczne sekatory kowadełkowe. Są polecane zwłaszcza do przeprowadzenia cięcia w młodych nasadzeniach, w nowoczesnych sadach karłowych oraz na młodych plantacjach krzewów jagodowych. Sekator numer 6 umożliwia lekkie i wydajne cięcie cienkich gałązek. Proste ostrze i kowadło pozwalają na łatwe cięcie przy mocno zabudowanej koronie i gęstych pędach. Do cięcia nieco grubszych pędów i gałęzi przeznaczony jest model numer 8. Wygięte ostrze i kowadło zapewniają lepsze podtrzymanie gałęzi. Kolejny sekator jednoręczny to model numer 5. Jest przeznaczony do cięcia kilku milimetrowych pędów. Doskonale sprawdza się w szkółkach. Zwróćmy uwagę na to, że dzięki swojej budowie dobrze leży w małej, np. damskiej dłoni. I przechodzimy do reprezentantów sekatorów dwuręcznych. Model 20-100 przeznaczony jest do cięcia gałęzi o grubości do 45 mm. Długie rączki umożliwiają cięcie bez sanek czy platformy lub bez pochylania się nad krzewami. Sekator numer 20 jest lżejszy od kolejnego, który zaprezentuję, dzięki czemu praca jest mniej obciążająca. Sekator numer 22 ma wygięte ostrze oraz kowadło, dzięki czemu nadaje się do przycinania starszych drzew oraz wycinania starego sadu. Poza szeroką gamą sekatorów Lowe oferujemy także oryginalne części zamienne, pozwalające przedłużyć żywotność sprzętów i zoptymalizować koszty. O tym więcej w kolejnym filmie. Serdecznie zapraszam do oglądania oraz do subskrypcji naszego kanału.